Siemanko widzowie.
I tata przygotował nam kilka wyzwań. A zaczynamy od rysowania. To jeszcze szybko łapka w górę.
I zaczynamy.
Co rysujesz? Dobrze, to dziewczyny jak będą rysować, to od razu wytłumaczę zasady. W pierwszej rundzie dziewczyny mówią, co rysują i rysują po plecach długopisem, który ma końcówkę taką gumową, bo to jest do telefonu.
To nie jest... No...
I też leciutko rób, tak, żeby nie ten, żeby Wiktoria czuła, ale żeby ją to nie bolało, tak?
Aha.
Dobra, to rysuj, już wie, widzowie wiedzą, co rysujesz, bo już pokazaliśmy.
Ale nie wiem, czy to było, czy to jest moja.
No spróbuj. Nie, nie czuję. Wyżej jej rysuj po plecach, bo tam ma odstaje koszuleczkę i to nie czuć.
Co? Nie czuję nic.
To drugą stroną rysuj. Tym.
Okej.
Co? Jeszcze raz.
No dobrze, no rysuj, rysuj. To pamiętaj, w którym miejscu co rysowałeś, bo Wiktoria w tym samym miejscu wyczuwa i rysuje na tablicy, tak? Mocniej musisz, bo nie, do, nie dotykasz nawet.
Co?
No spróbuj jeszcze raz.
Co by zrobiłaś w tym miejscu? Czekaj. No, jeszcze raz. Jeszcze raz.
No aż tak to chyba ci kresek nie robiła, na takich pleców dużych nie masz.
Nie pytaj, Anastazja, ty rysujesz. Ja nie wiem.
Nic nie ma.
Już koniec?
Mhm.
Dobra, Wiktoria, to to jest?
Pies albo kot.
Czyli co?
Nie wiem, kot.
Nie, pięć.
A co? Co to było?
No bo ja tutaj rysowałam, a ty tutaj.
No ale...
A ja cię tak zrobiłam.
Rysujesz kotka. Kotka. Dobra.
Potrzymać? Uuu, i tak mocno. I teraz? I co?
A w dobrym miejscu rysujesz?
Tak.
Dobra.
Nie chcę. Cool.
Nie wiem.
Gdzie jeszcze raz poproszę? Jeszcze raz poproszę.
W tej rundzie dziewczyny będą losować z kolorowanki jedną
Jeszcze raz?
Mhm.
stronę. Będą mówiły stop, a potem prawa, lewa strona. Będą starać się to narysować.
Jeszcze raz? To nie daje rady. Uj, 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 uj.
Ale ona już wie, co to jest.
No, rysuj.
Jest ładne.
No to niech będzie koniec.
A kot ma jeszcze kropki, kobieto.
Ja robiłam kropki.
Ale ja nie czułam.
No to nie.
Dobra, ale to kot, tak?
Kot.
A to było łatwe. Ja, ona,
To weź kropka niebieska, to jest... Yy, nie, nie, kropeczkę, magnesik weź, no. Postaw sobie z tej strony.
ona ma łatwiej. Ja jej dam łatwiejsze.
Nie.
I teraz losujemy z kolorowanki, mówicie stop. To mów stop.
Stop.
Prawa, lewa?
Prawa.
Mogę?
Jeszcze nie. Dobra. Wiktoria, musisz rysować w innym miejscu, bo ty w tym samym zrobiłeś.
Znaczy, czemu trzy razy koło?
No rysuj. Tak jak czujesz, nie tak jak ci się wydaje, tylko tak jak czujesz.
Co ja? Trzy razy. No dzieci trzy razy współpracę? A, bo nie, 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 nie.
No i nie, już nie możesz, Anastazja. To już... Ogólnie nie wiem, co Wiktoria robisz.
No. Mhm. Koniec.
Wiesz, co to jest?
Nie.
To Wiktoria pokaż.
Gąsienica.
To mów stop.
Stop.
Prawa czy lewa strona? Prawa, lewa.
Dała.
Prawa. Gotowe?
Aha.
No.
Rysuj.
Oj, czekaj. No, no. Jeszcze raz. Co tu czy było, czy tu? Jeszcze raz.
Ha!
Tu. Ała! To bolało.
A do...
Jeszcze raz.
Jeden miał.
Co?
E, nic, nic.
Jeszcze raz.
Eee.
Coś zrobiłaś.
No.
No to.
Dobra, domyślasz się, co to jest?
Nie.
A, jeszcze to.
Tygrys.
No, no, pokażę ci.
No tak robiłaś.
Gotowe?
Tak.
Tak.
Jeszcze raz. Spróbuj jeszcze raz.
Poznajesz?
Jeszcze raz.
Ciężko.
Jeszcze raz. Jeszcze raz. Jeszcze raz.
Już masz?
No, mam to.
Masz?
No.
Już. Wszystko.
Motyl.
Ale ona ci czułka rysowała, a ty kropki robiłaś.
Tak, a ty tak.
A, czółka.
Dobra, to co?
Już?
Tak. Dobra, jak gotowe, to możecie zaczynać. Punktacja jeden jeden i ostatnia szansa na punkt dla Anastazji.
Popracuję teraz.
Czekaj.
Wow,
Weź, teraz prawie zgubiłam.
za mocno mi zrobiła to.
No.
To ciebie.
Jedna nie czuje, drugą to gigla. <laughs>
No.
A, mi kalecy zrobię to.
Dzieci.
Uj. Ja ci to A.
Skończyłam.
Co to?
Ja, e.
<laughs>
Trochę co innego rysowałaś niż Wiktoria tobie na plecach.
Dużo inaczej.
Zapach?
Nie. Ryba.
Eee,
No, bo jeszcze było takie hu.
a ja tak zrobiłam. Ale blisko.
Dobra, to macie remisik, to obie zdobywacie nagrodę, z której coś będziecie musiały zrobić.
Eee.
Aha.
Co?
Pokażcie dziewczyny, co wygraliście. To są żelki, które mają kształt klocków.
Są, są o smaku jabłka, jagody, cytryny i truskawki.
Dobra, i teraz budujecie coś. Jak odgadnę, co to jest, to możecie potem to zjeść.
Oj, to trzeba zrobić coś łatwego.
Ale to ma być zrobione takie coś, żeby coś zrobić z klocków.
Zwierzę.
To czas start. Trzy minuty. Czas leci.
Mogę zbudować. Są jeszcze gdzieś te małe? Tylko trzy są. Te małe. To z tych będą nogi.
Pamiętaj, Wiktoria, że czas się nie zatrzymuje, jak sobie komentujesz, tylko masz zrobić. Jak odgadnę, to macie nagrodę i jecie żelki. Jak nie odgadnę, to żelki są dla mnie.
Wszystkie?
No oczywiście, że tak.
Ja ty na osoba zdadnie? Ja to, to, to.
To jedna osoba tylko zje.
To, to jest trudne. Kurczę, to się tu nie mieści. O, to będzie miał taki.
Pamiętaj, Anastazja, że to w górę masz budować, a nie na płasko.
Albo nie.
Minęła minuta. Zostały wam dwie.
A,
Może być w bok też, ale żeby to było piętrowe, a nie na płasko.
co zrobiłam?
A nie musi być bardzo piętrowe.
Ma być takie coś, żebym zgadł, co to jest.
To nie zgadniesz.
No to nie zdobędziecie żelków. Ty nie zdobędziesz. Jak u ciebie nie odgadnę. Jak u Anastazji nie odgadnę, to Anastazja nie zdobędzie. Więc tu walczycie o jedenko.
O. Czekaj, trzeba mu jeszcze zrobić buzię.
A, to źle to zrobiłam. Albo dobrze.
Została minuta.
Ale mi się to rozwala. Dobra, niech będzie tak. Ale jak mam zrobić, kurde, mu uszy?
Dobra. A! Co nie stało?
Trzymaj się!
Moje to chyba trzyma. A czy tak?
Jak ty tak, tak? To by się to trzyma.
Nie wiem, tu mam pisać cięcia.
Ile zostało?
Tata.
piętnaście sekund.
Kurde, no nie da się zrobić. Dobra, będzie miał... Nie, właśnie nie da. Nie, rozwaliło mi się.
Dodaję, ale...
Dobra, koniec czasu. Możecie trzymać.
No to jak można trzymać, to tak. Jeszcze bym tu dodała uszy, ale się nie da.
No dobra, to mi wygląda... No popraw, bo to już była konstrukcja.
Rozwala się. To jest trudne.
No żelki jednak są takie, no, dlatego to było takie kreatywne wyzwanie. I tu obstawiam, że chciałeś zbudować chyba tą lamę.
To.
A ty chciałeś zbudować...
To. Ja chyba już wiem.
To nie jest nic z tego.
Czekaj, to jest ogon, głowa.
Jeszcze zapomniałam czegoś dorobić.
To po bokach to chyba nogi.
Tak. To miały być takie nogi, ale jest tylko trzy takiego czegoś.
To to może być jakieś zwierzę?
Tak.
A jak, gdzie żyje to zwierzę?
W domu.
Że to nasz kot?
To ja.
No dobra, to...
No nie dało się uszu zrobić. Bez...
To za- zaraz mamy obiad, to robimy przerwę i po obiadku możecie zjeść te klocki, które użyliście. Kot nam się zepsuł. Żyjesz? Dobra, to po obiedzie jesteście wypoczęte?
Tak.
To waszym kolejnym wyzwaniem jest zorganizowanie tutaj dyskoteki. Jedyne światło, jakie tu będzie, to będą wasze ledy, które już są włączone. Zaraz zasłonimy rolety. A wy jeszcze
O.
wykorzystujecie.
Oj.
Ej, ja bym chciała fioletowy.
Jak to możecie sobie pomieszać kolory. Dobra, ledy są górne, które, które powinny działać na światło, a teraz się zawiesiły. Jeszcze raz je włączę.
Na hałas.
E,
A.
A?
te też działają, dobra. To te i te teraz działają tutaj razem na światełko, a tylko te na boku i z tyłu za wami świecą cały czas na kolorowo. Więc w momencie, jak odpalę muzykę, pokazujecie, jak robicie dyskotekę dwuosobową w pokoju.
Wiecie, tyle mamy.
Gotowe?
Tak.
Tak!
No to zaczynamy.
Trzy, trzy siostry, raz, dwa, trzy. Od Anastazji po Lilę to właśnie my. Anastazja ćwiczy taniec i wygina jak sprężyna. Wiktoria z ołówkiem i z tańcem się nie zatrzyma. A Lila, piłka to jej świat. Na boisku nikt nie ma z nią szans. Miau, miau, miau. A Garfield patrzy z boku, rudzielec jak z bajki. Na DZiKOtv, tu każdy dzień jest fajny. DZiKOtv, Dziko, Dziko. Najwięcej challenge, rysunki, tańce, slime i my, Z Garfieldem w tle nie przegapisz nic.
Ha, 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 ha.
Śnisz. Wyzwania codziennie, śmiechu bez końca. Od rana do wieczora, przygoda miesiąca. Razem pełen żelu, a Garfield obserwuje, no prawie jak sędzia.
Lecę w
Anastazja robi maski, Wiktoria tańcuje, a Lila w międzyczasie do bramki celuje. A shorty rodziny zabawne i szczere. U nas się śmieją nawet babcie w swetrze.
DZiKOtv, yeah, yeah, yeah. Najwięcej T V. Trzy siostry i kot i zero spiny. Tu każda minuta to złoto bez rutyny. Hej widzu, suba wciśnij, nie zwlekaj, bo Garfield już drapie łapą. Czekaj na DZiKOtv, nie ma nudy, tylko akcja i uśmiech to za sekundy. Challenge, filmiki, fikoły i quizy, tu nawet poniedziałek w rytmie niesamowitej misji. To nie bajka, to dziko reality. Dawajcie z nami, przekraczamy limity. Przyciśnij suba.
Miau, miau.
Anastazja, Wiktoria, Lila, trzy siostry i jeden boss. Garfield rządzi.
Tutaj na płycie.
Tworzymy DZiKOtv. Koniec.
Dobra, to za tą waszą dyskotekę testujecie nowe Merci.
Czy to jest to jedzenie?
Czy jeszcze są kolejne?
No dwa rodzaje są, to jest drugi.
Tamten.
I możecie po jednym sobie cukierku wybrać, który zjecie od razu i powiecie, jak smakuje. Tamte były kremowe, a te są jakieś z jakimiś kawałeczkami jakichś rzeczy.
Ja wiem, które chcę.
To musisz chyba
A mogę te pudełko?
Um, no tak.
Co to?
Ale ja chcę te, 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 patrz.
Hm? A
Te.
A ja nie wiem, która to.
ty jaki chcesz?
Anastazja, wybierz sobie, który chcesz.
Tego te.
Ten jest pewnie orzechowy.
No, tego nie było, nie?
Ja biorę, ja biorę, nie.
Wcześniej.
Ja biorę ten biały.
No dobra, ci ci to samo, to ja ci ci to samo.
Dobra, to wszyscy testujemy ten smak.
Bo on jest w środku jakiś biały.
No biały.
Z jakimiś takimi...
Biały.
Taki, jeszcze widać, że jest nadzienie w środku.
Taki.
Białe.
I to będzie moje już. O, a spróbuję. A pokażę co jest w środku.
Będzie ciężko, bo jest takie dosyć płynne.
Takie białe.
Jak to? A porównaniu do tamtych, to ten by był na którym miejscu?
Dobra. Ten smak na drugim.
Mhm.
Tamtego pierwszego nic nie.
A tu jest ten smak, tylko z dodatkami.
Gdzie?
No ten złoty to chyba ten, nie?
Nie. Bo tamto to była kawa.
A, no dobra. No tak, na razie ten smak, który testowaliśmy, wylądował na drugim miejscu kuleczek Merci. A jeszcze nie wiem, jak pozostałe smaki.
No.
Dobra, a z racji do tego, że trochę zjedliście, to byście mogły się teraz czegoś napić. A testujecie sobie dzisiaj Fantę o smaku brzoskwiniowym, co widzowie będą widzieli już na okładce. Bo ja już okładkę w przerwie, jak dziewczyny robiły, jadły obiad, odpoczywały, ja robiłem okładkę.
Idę się.
Prawie bym cukierki zdeptała.
Dobra, to teraz test Fanty.
Ma intensywny kolor.
O, pokaż właśnie kolorek, u Ciebie będzie widać, bo jest taki mocno pomarańczowy, jak prawie marchewkowy, nie Kubuś?
Ma intensywny i to bardzo. Mhm.
Ja już spróbowałem, ale ocenę powiem, jak dziewczyny powiedzą.
O!
Co mówiłaś, bo pauzę zrobiłem.
Ale to czuć!
<laughs> Okej.
Kurde, to czuć jak ten owoc.
Nie smakuje ci?
Jak tak robię?
Jak dla mnie to ten Fanta poza pomarańczową to jest najlepszy smak, jaki do tej
Czekaj, muszę
Jak tak
pory próbowałem.
spróbować.
robię? To kurde czuć ten owoc w buzi.
No. Ja też.
Jest mocno, tak, to jak dla mnie to mówię, to jest pierwsza Fanta poza oryginalną orange, tą orange pomarańczą, to pierwszy smak Fanty, który mi naprawdę smakuje.
Dobre.
Ble.
Pyszne.
A tobie nie?
Nie.
A tata mówi, to jak, jak nalewa, to widać, że czysta chemia.
No, taki kolor intensywny, to raczej nienaturalnie zrobiony.
Czekaj.
Pyszne.
No pokażę ci później po kamerę.
No kurde. No kurde, jakby to owoc miał w buzi.
Ale taki, na, taki nalot jakiś na języku mi został. Pokażcie języki. No, jest trochę pomarańczowy. Pokaż. No.
Tak? Ja nie widzę. Słuchaj. Ej, no to teraz widziałam.
Pokaż. Ej, no trochę.
A później pokażę.
Dobra, to nasze testy wyzwania właśnie dobiegły końca.
Każdy miał po jednym punkcie, tak, z tego rysowania.
No, zobaczcie.
No, z tego udało mi się jakimś cudem odgadnąć, co robiliście.
Zobaczcie.
Jakimś cudem.
To miałem jedno, ja do tego.
A jak to wyzwanie powtórzymy, to troszeczkę zmienimy zasady z tym rysowaniem na plecach. Bo już mam pomysł, jak to zrobić.
No bo to, to było bardzo trudne.
Bo będziecie mieli kartkę na plecach i na kartce będziecie rysować. To nie pomylicie miejsca i przykleimy wam tasiemką taką y, malarską, którą łatwo odkleić.
O kurczę, ale to będzie trudniej, bo masz warstwę kartkową.
Ale to będzie kredką rysowane normalnie.
Zobaczcie! Zobaczcie.
Duszek.
Tu.
Ta, fajny duchek.
<laughs> Ale to ja prawda.
No ale to już było widać na dyskotece waszego duszka.
<laughs> Ja zrobiłam.
Ten duszek.
Tak, jak wam się podobał ten odcinek,
To dacie łapkę w górę.
Subskrypcje.
Dzwoneczkiem.
Buziaczki, serduszka, pa!
Buziaczki, serduszka. Pa!